Radio Gdańsk. Wiadomości.
Robert Silski. Radio Gdańsk świętuje 71. urodziny. Z tej okazji w studiu koncertowym imienia Janusza Hajduna trwa gala urodzinowa. Za chwilę wręczone zostaną tytuły Radiowej Osobowości Roku oraz bursztynowe mikrofony Radia Gdańsk. Tytuły Radiowej Osobowości Roku przyznawane są od 19 lat. Zdobywają je przedstawiciele różnych profesji: politycy, ludzie kultury, sportowcy, przedsiębiorcy i samorządowcy. Bursztynowe mikrofony Zarząd Radia Gdańsk wręcza od 1995 roku. Wyróżniani są nimi pracownicy radia za szczególne zasługi dla rozwoju publicznej radiofonii na Wybrzeżu. W tym roku przyznano dwa równorzędne tytuły osobowości roku i trzy bursztynowe mikrofony. Katarzyna Bellingham otrzymała tytuł osobowości roku za swój głos i ogromną wiedzę. Od roku Tomasz Olszewski w programie Ogrodniczka w Radiu Gdańsk wypytuje ją, jak sadzić i pielęgnować rośliny. Do tej pory zdołała odpowiedzieć na każde zadane przez niego pytanie. Tomasz rozwija się błyskawicznie. Do tej pory orientował się tylko, co to jest pigwówka, a dziś potrafi odróżnić pigwę od pigwowca. Pani Katarzyna ogrodami zajmuje się od lat. Jest specjalistką od ogrodów angielskich, choć osobiście za te najpiękniejsze uważa te znajdujące się w Holandii. Wraz z mężem Andrew ma wspaniały ogród na Kaszubach. Jak twierdzi, gdyby nie była ogrodniczką, byłaby historykiem i zajmowała się historią ogrodów. W radiu musi uważać na jedno.
Mówię za szybko i bardzo staram się mówić powoli. Proszę to docenić, bo w życiu mówię jeszcze szybciej.
Pomorskie drzewa, krzewy i kwiaty, a zwłaszcza byliny, przyjęły nagrodę dla Katarzyny Bellingham z dużym zadowoleniem.
Radio Gdańsk. Wiadomości.
Grzegorz Pelowski został radiową osobowością roku dzięki udziałowi w programie Ludzie i Pieniądze. Firma Grzegorza Pelowskiego jest znana w Gdańsku już od 1920 roku, a on sam należy do trzeciego pokolenia piekarzy. W sierpniu 1980 roku Pellowski był jednym z pierwszych, którzy zdecydowali się wesprzeć strajk stoczniowców. Od pierwszych dni bezpłatnie dowoził im chleb. W wolnej Polsce kontynuował działalność piekarską. Oprócz chleba zaczął też wypiekać coraz bardziej wyszukane ciastka. Do radia Grzegorz Pellowski trafił przez przypadek. 2 lata temu wystąpił w zastępstwie i tak już został. Jest znany z ostrych wypowiedzi. Do jego specjalności należy sernik, którego receptura była przygotowywana we współpracy z Wedlem.
Ten kształt, ten smak tego sernika to powstał w wyniku tych wyjazdów i ocen głównego technologa firmy Wedel.
Pracownicy radia podkreślają, że przyznanie nagrody nie ma nic wspólnego z tym, że Grzegorz Pellowski do programu zawsze przychodzi ze swoim sławnym sernikiem. Niemniej rozważany jest pomysł zmiany programu na ludzie, ciasta i pieniądze.
Radio Gdańsk. Wiadomości.
W tym roku przyznano 3 bursztynowe mikrofony. Właścicielem pierwszego został Wojciech Suleciński. Od 3 lat w Radiu Gdańsk prowadzi program Co za historia oraz komentarze. Dziennikarz zaczął swoją karierę w telewizji. Jak opowiada, trafił tam przez przypadek.
Pracowników różnych nielegalnych pisemek młodych dolosowywano do poszczególnych pokoi. I ja przy pomocy takiego losowania trafiłem do pokoju z napisem TV.
Dziś Wojciech Suleciński uważa, że radio odpowiada mu dużo bardziej.
Nie dysponuję, jakbym chciał, specjalnie niebanalną powierzchownością. Jestem takim podtatusiałym już w tej chwili 50-parolatkiem. W związku z tym głos radiowy jakby może, jakby to powiedzieć, spowić to pewną tajemnicą.
Wojtek słynie ze swojej pracowitości oraz niezwykle dobrego humoru. Co jest powodem tego dobrego humoru, nie udało nam się jeszcze ustalić. Najbardziej charakterystyczną cechą Wojtka jest jego śmiech. Jak sam mówi, gdy zawiodą już wszystkie inne źródła utrzymania, zamierza zacząć sprzedawać go jako dzwonek do telefonów komórkowych. Na razie ma jeden zakaz, nie może śmiać się na antenie, choć czasami o tym zapomina.
Radio Gdańsk. Wiadomości.
Bursztynowy mikrofon otrzymała też Katarzyna Wietecha z działu promocji i reklamy. Pracuje u nas już 8 lat. Jej oczkiem w głowie jest 31-letni synek, a wolny czas spędza na odziedziczonej 20 lat temu działce. Namiętnie słucha programu Katarzyny Bellingham. Czym zajmuje się w radiu? Jeżeli ktoś chce otrzymać patronat Radia Gdańsk, musi najpierw przekonać do tego Kasię. Jeżeli ktoś chce usłyszeć o swojej imprezie w zaproszeniach, musi uśmiechnąć się do Kasi. Ponadto zajmuje się naszą reklamą zewnętrzną. Jeżeli widzicie gdzieś logo Radia Gdańsk, to na pewno stoi za tym Kasia. A czego Kasia najbardziej nie lubi?
Szanowni koledzy, nie przychodźcie z prośbą o wizytówki dzień po tym, jak wysłałam zamówienie do drukarni.
Jak się dowiedzieliśmy, nagroda dla Kasi Wietechy nie ma nic wspólnego z tym, że wizytówek właśnie potrzebuje Andrzej Liberacki, prezes Radia Gdańsk.
Radio Gdańsk. Wiadomości.
Ostatni z nagrodzonych to Robert Silski.
Robert w Radiu Gdańsk jest wydawcą i prezenterem serwisów informacyjnych. Od kiedy pracuje? Nie pamiętam, to znaczy, że pewnie już dość długo.
Sędzia piłkarski o świetnym radiowym głosie.
No czaruś, no nie taki młody, ale wciąż czarujący.
Fajny, skromny, pracowity, życzliwy, z dużą dawką poczucia humoru i z celną ripostą.
Robert Silski? A kto to jest?
To są moje skojarzenia z Robertem.
No proszę, jak miło o mnie mówią. No to zakładam marynarkę i idę odebrać nagrodę.
Ale w sumie to jak rok temu ja dostawałem bursztynowy mikrofon, to filmiku nikt nie kręcił.